Zapraszamy do wysłuchania audycji. Szlachetne zdrowie. Nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie, ani lepszego, ani droższego. Bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody, miejsca wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowie wcale. Gdzie nie masz siły i świat niemiły, klinocie drogi, mój dom ubogi, oddany tobie, ulubuj sobie.
W tym tygodniu odbywa się tydzień dla profilaktyki chorób zakaźnych z inicjatywy Ministerstwa Edukacji i Nauki oraz Głównego Inspektora Sanitarnego. Celem akcji jest przekazanie wiedzy i umiejętności potrzebnych dla dbania o zdrowie własne i najbliższych. Wiedza o zdrowiu to pierwszy krok do świadomej i trwałej zmiany postaw, w tym higieniczno-sanitarnych.
W tym tygodniu uczniowie naszej szkoły zostali zapoznani z tematami chorób zakaźnych. Były to zajęcia z wychowawcami, lekcje biologii i przyrody. Klasy ósme w ramach działalności szkolnego koła P C K, którego opiekunem jest pani Anna Wilk-Stępińska, obejrzały film edukacyjny na temat roli szczepień w zwalczaniu chorób zakaźnych. Koordynatorkami Tygodnia dla profilaktyki chorób zakaźnych w naszej szkole jest pani Marta Makles.
I pani Anna Wilk-Stępińska. Dziś zaprosiłyśmy do Radia S P dwa troje gości. Naszą szkolną pielęgniarkę, panią Annę Pytel, nauczycielkę wychowania fizycznego, panią Agnieszkę Szyńską-Mierz oraz szkolną intendentkę Ewelinę Wawrzyniak. Witamy.
Czym są choroby zakaźne? Bardzo proszę o odpowiedź panią pielęgniarkę.
Choroby zakaźne to takie choroby, które wywoływane są przez patogeny, czyli wirusy i bakterie.
W jaki sposób wirusy i bakterie dostają się do naszego organizmu?
Wirusy i bakterie mogą wtargnąć do organizmu człowieka wieloma drogami. Drogą kropelkową, na przykład wirus grypy, czyli poprzez kontakt z osobą chorą, która kaszle, kicha, rozmawia, śpiewa. Drogą kropelkowo-powietrzną, na przykład wirus odry lub SARS-CoV dwa, czyli poprzez kontakt lub przebywanie w jednym pomieszczeniu z osobą chorą. Drogą pokarmową, czyli poprzez skażone pokarmy, przedmioty, w tym wodę do picia, na przykład bakterie wywołujące dur brzuszny, cholerę, rotawirusy.
Przez rany, uszkodzenia skóry, na przykład tężec, poprzez ukąszenie, ugryzienie przez chore zwierzę, na przykład wścieklizna, podczas dożylnego przyjmowania narkotyków, na przykład H I V. Poprzez wektory, czyli zakażone komary, kleszcze, na przykład malarię.
Jak możemy zapobiegać chorobom przenoszonym przez wirusy i bakterie?
Bardzo ważne dla organizmu człowieka jest budowanie jego odporności. Dzięki odporności organizm może sam się bronić przed wirusami i bakteriami. Aby odpowiednio zadbać o układ odpornościowy, wymagane jest regularne dostarczanie do organizmu wszystkich witamin, minerałów i innych substancji odżywczych, które go wzmacniają. W diecie powinny znajdować się oczywiście warzywa i owoce, które sprzyjają naszej odporności. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem jest ruch, przebywanie na świeżym powietrzu oraz uprawianie sportu. Nigdy nie jest za wiele ruchu na świeżym powietrzu, dlatego warto na przykład codziennie energicznie maszerować przez pół godziny w drodze do lub ze szkoły.
A co osłabia odporność organizmu?
Nasz organizm nie będzie funkcjonował zdrowo, gdy będzie mu brakowało snu. Dlatego należy spać od ośmiu do dziesięciu godzin. Sen pozwala wyregulować metabolizm, wyciszyć emocje, odreagować trudne wydarzenia z życia codziennego. Odpowiednia ilość snu jest szczególnie ważna w okresie dojrzewania. Odporność organizmu osłabiają także sytuacje stresowe i życie w napięciu. System obronny jest ściśle powiązany z systemem nerwowym. Zdenerwowanie zakłóca ich współpracę. By do tego nie doszło, trzeba codziennie poświęcić trochę czasu na relaks, odprężenie, wyciszenie. Również używki takie jak alkohol, papierosy, narkotyki niszczą witaminy i zmniejszają ich wchłanialność, co powoduje osłabienie organizmu. Pamiętajmy również o higienie osobistej i myciu rąk, szczególnie przed jedzeniem, po wyjściu z toalety i po przyjściu skądkolwiek oraz o dezynfekcji rąk.
Dziękujemy pani Ani Pytel, która przedstawiła nam najważniejsze aspekty dbania o zdrowie. Teraz już wiemy, jak ważny jest zdrowy tryb życia.
Dobrze, ale co mamy jeść? Na jakie produkty zwrócić szczególną uwagę? O to zapytam teraz naszą szkolną specjalistkę od żywienia, panią Ewelinę.
Na pewno musimy pamiętać, żeby spożywać produkty nieprzetworzone, bez konserwantów i dokładnie czytać etykiety. Ważne jest również regularne spożywanie pięciu posiłków dziennie. Najlepsza dla naszego organizmu jest dieta bogata w witaminę C, minerały, błonnik pokarmowy, które znajdziemy w warzywach i owocach sezonowych. W okresie jesiennym są to cukinia, papryka, śliwki, jabłka i dynia. Szczególną uwagę w okresie jesiennym warto zwrócić na dynię, która jest bogata w potas, cynk, wapń, magnez, żelazo, fosfor, witaminę z grupy B, witaminę C, błonnik pokarmowy. Wzmacnia również układ odpornościowy i dba o piękną skórę.
Pani Ewelino, co można zrobić z dyni? Czy możemy prosić o jakiś przepis?
Zupa z dyni to prosta do przygotowania potrawa. Dynię obieramy ze skóry, wydrążamy pestki, następnie kroimy na małe kawałki. Wrzucamy do garnka z małą ilością wywaru warzywnego. Gotujemy do miękkości, następnie blendujemy, dodajemy świeży starty imbir. Na koniec posypujemy zupę przeprażonymi pestkami dyni, które dostarczają nienasyconych kwasów tłuszczowych.
Super, to zupę już zjedliśmy, a teraz przydałby się deser.
Smacznym deserem jest tarta z jabłkami, śliwką i kruszonką. A po deserze zdrowo jest się napić herbaty rozgrzewającej z miodem, imbirem i cytryną. Proszę pamiętać jednak, że do gorącej herbaty nie dajemy miodu i cytryny, ponieważ tracą one cenne właściwości odżywcze.
Dziękujemy pani Ewelinie Wawrzyniak za rozmowę. Skoro jesteśmy już najedzeni, to wypadałoby się trochę poruszać. Oto co zrobić, jaką aktywność wybrać, zapytamy naszą nauczycielkę wychowania fizycznego, panią Agnieszkę Szyńską-Jerz.
Ruch jest bardzo ważnym elementem naszego życia. To najlepsze lekarstwo, jakie każdy z nas może sobie przepisać. Warto wiedzieć, że ruch poprawia nasz nastrój, zwiększa zdolności uczenia się, sprawność mózgu, redukuje stres, wzmacnia system immunologiczny, poprawia sprawność, wytrzymałość i elastyczność ciała oraz napięcie i koloryt skóry. Działa również przeciwstarzeniowo, wpływa na lepszą jakość snu, wyostrza pamięć, łagodzi niepokój, podnosi samoocenę, wzmacnia kości oraz dotlenia wszystkie komórki naszego organizmu. Do najprostszych form aktywności fizycznej, które mogę polecić, zaliczyć należy między innymi bieganie, taniec, jogę, jazdę na rowerze, poranną gimnastykę czy choćby spacer.
Czy do takiej aktywności należy się jakoś przygotować?
Nie, ponieważ są to naturalne i bezpieczne formy ruchu, pozwalające, jak już wcześniej wspomniałam, zachować zdrowie, poprawić kondycję psychofizyczną i ogólne samopoczucie. Można je uprawiać niezależnie od pory roku, w każdym wieku, indywidualnie, z rodziną lub grupą znajomych i nie wymagają one nadzwyczajnego przygotowania sprawnościowego ani zakupu drogiego sprzętu. W dzisiejszych czasach mamy do czynienia z coraz szerszą gamą różnorodnych rodzajów aktywności fizycznych. Dostępnych jest mnóstwo możliwości na spędzenie wolnego czasu i tak naprawdę to tylko od nas zależy, czy poświęcimy go na aktywność ruchową i rozwój naszych zainteresowań, czy będziemy woleli go zmarnować na bezowocne leżenie bądź oglądanie telewizji.
Dziękujemy bardzo za rozmowę. Jak widać, by żyć zdrowo, nie trzeba wyjeżdżać na wieś czy kupować karnetów na zajęcia w klubie fitness. Jeśli naszym celem będzie zdrowy tryb życia, wystarczy odrobina dobrej woli, trochę wiedzy i systematyczność. Jeśli spełnimy te trzy warunki, cel z pewnością osiągniemy.
Na naszej antenie padło wiele mądrych i dobrych rad z ust naszych ekspertów. Jesteśmy pewni, że te rozmowy wniosą wiele zmian w nasze życie. Wzbogacą nasze menu, przyniosą nowe spojrzenie na aktywny sposób spędzania wolnego czasu oraz dostarczą odporności, bez której nie ma zdrowia. A dobry nastrój pomoże przetrwać długie jesienne wieczory.
Zapraszamy również do zapoznania się z ulotkami informacyjnymi wywieszonymi w szkole oraz zamieszczonymi na stronie internetowej szkoły i Facebooku. Zachęcamy również do obejrzenia wystawy prac plastycznych uczniów klas młodszych. Dziękujemy za uwagę.